Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na drugą odsłonę filmu, w którym otwieram gigantyczny 15-kilowy worek z ciuchami używanymi. Pierwszy odcinek, jeśli jeszcze go nie widzieliście, to koniecznie klikajcie w opisie. Okazał się być hitem. Tak Wam się spodobał, jak Wam się dawno nic nie spodobało. Jestem w szoku, ale może to też dlatego, że wiele z Was nie wiedziało o istnieniu takich rzeczy i o takich możliwościach, a to są spore możliwości, musicie przyznać. Nawet moi znajomi pisali mi, chyba żyłam pod kamieniem, nie wiedziałem, że można kupić taki worek. A no można! I dziś za Waszą namową robię podejście numer 2. Natomiast dzisiaj jest ta różnica, że zamówiłam tylko damski miks. O, nie damski miks, tylko damskie ciuchy. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Mam nadzieję, że skarby i perełki. Ponownie są to ciuchy ze Skandynawii. I ostatnio pisaliście mi, że to jest wysoce prawdopodobne, że jednak one są ze Skandynawii, ponieważ było tam dużo właśnie skandynawskich marek. A LPP, które trochę mnie zmyliło, no przecież też jest tam, okazuje się, ale też okazuje się, że można to kupić tu i zawieźć tam. Taka logika. Kosztowało mnie to 108 zł z przesyłką i uwaga, uwaga, kupiłam to na Allegro, ponieważ ostatnio było o to setki pytań, więc tak, cała tajemnica odzdradzona. Allegro, dzisiaj jest jakaś wersja deluxe, bo nie jest worek, a jest karton. Zobaczcie to, o ile w ogóle to uniosę przed kamerę. Tak to się, słuchajcie, prezentuje ogromne, śmieję się, że deluxe, bo to jest dokładnie... O, moja noga. To jest dokładnie to samo, tylko inne. <laughs> Dokładnie to samo, tylko inne. Nie, dokładnie to samo, tylko damskie. Niech tu będą. A, nie, nie jest w worku. Więc nie będzie miniatury z worem. No nic, jakoś sobie poradzimy z miniaturą. Ale moim zdaniem to lepiej będzie łatwiej wyciągać. Widzę tutaj już niektóre rzeczy widzę. Tamtego worka się już pozbyłam, rozdałam, także mogę do kolejnego się przyłączyć. Tu jest coś brudne, mam nadzieję, że to tylko brudne. I love my beautiful basic salt collection. Osoby, które mieszkają w Norwegii, tam na górze, w Skandynawii, to piszą, czy to znacie, czy nie znacie. Ot taka zwykła bawełniana bluzeczka. Będę krzyczeć, jak będzie coś, co mnie urzeka i sobie zostawię. Wie, nice to see you, Street One. Uuu, to jest fajne nawet. Zobaczcie, taka flanelka, ale tu ma na dole takie wiązanie. To może być całkiem fikuśne, całkiem fajne. Kompletnie nie widzę rozmiaru. 42. No jak na mnie robione. Do jakichś takich jeansów z takim wiązaniem tutaj może być fajnie, może być fajnie. Co tutaj? Jakieś tipi. Słuchajcie, w ogóle jakieś nieznane marki. Widzicie jakieś takie coś? Tipi. Tipy. Tipy. Zwykły biały bawełniany t-shirt. Taki spoko, ja nie wiem, czy mam potrzebę, ale taki do spania w sumie. Czemu nie? Nie wygląda najgorzej. Ani zniszczone, nic. Uuu, tu jest coś ładnego, tylko dość duże.
Ale ładne. XL, ale to też się jakoś tam przewiąże, przewiąże, zamota i będzie. Zobaczcie, tylko to trzeba odprasować, wyprać, odprasować. Bawełniany t-shirt taki z H&M-u z takimi kwiateczkami haftowanymi. Całkiem spoko i też niezniszczony, poza tym, że wymemłany jak psu z garbu, ale to się odświeży i będzie gites. Co tutaj mamy? Też coś z jakiejś marki Even a Not, o, to już znam. Active L. A to fajne, to bluzka do ćwiczeń będzie. Z tego ostatniego wora też sobie zostawiłam właśnie taką bluzkę w takim materiale, bluzkę do ćwiczeń. No, tu na razie, słuchajcie, dość optymistycznie wygląda. To chyba jednak był dobry pomysł, żeby zamówić damski była. Natomiast no rozmiar 42, taki t-shirt od Armaniego. Śmieję się, no bo słuchajcie, ostatnio to było tak trochę szemranie, a tutaj od tego samego sprzedawcy zamówiłam. Peruna to jest taka marka, która też bardzo często ja ją widzę właśnie na lumpku, więc ona gdzieś tam w innych krajach może jest bardziej znana niż u nas, u nas nie ma tego sklepu. I to jest taka fikuśna, kolorowa koszula, też wygląda spoko, totalnie nie moja stylowa, ale wydaje mi się, że ogólnie koszula wygląda spoko. Tu jest jakiś wielki misiek i on wygląda średnio, bardzo średnio powiedziałabym. Jacqueline de Young. I też jest w moim rozmiarze, słuchajcie, w L-ce, ale on wygląda na taki wymęczony życiem. Taki już, że na emeryturę by się zdało i ktoś go wrzucił do kontenera, żeby on już odszedł na emeryturę, a ktoś mu tam próbuje dać jeszcze drugie życie. Nie wiem, może wyprać, wybia... Broń! Tu była broń. Dokładnie tak samo wygląda ten sweter, ale on to jeszcze w zasadzie wygląda, jakby ktoś go zrobił na drutach własnoręcznie. Nie maszyna, a człowiek. This is only advice for you how to treat your new garment. Słuchajcie, co tu jest? Jakiś skład, jakaś firma? Spain, wholesale Spain, Pain, import to. A, country of origin China. To nie, to jednak zrobiła <laughs> to, słuchajcie, maszyna. No sweter nie do końca w moim stylu. Co tutaj mamy? Holly and White by Lindex. To są jakieś takie właśnie też sieciówki angielskie. Ale może też są oczywiście w Norwegii, nie wykluczam tego. W Norwegii, co jest tą Norwegią? Skandynawia to nie Norwegia. Taki po prostu t-shircik w paski. Spoko, też okej. Co tutaj? Coś żółtego, energetyzującego, ale bardzo skulkowanego już. XS, taka też już wysłużona niestety. Nie zniszczona, nie dziurawa, ale jednak taka już widać, że wyeksploatowana bluza z H&M-u. No. Tutaj jest spódnica, muszę trochę może przyspieszyć. 42, no chyba ktoś to akurat dobrał pode mnie. 40, 42. Natomiast spódnica też nie w moim stylu, z takim pikowaniem na środku, ale znajdzie właściciela z pewnością. Znowu spódnica, Donna SK. I to jest taka opaskowa po prostu szara spódniczka. Ja sobie odkładam tak mniej więcej jedno na prawo, drugo na lewo. To fajne, ale brudne jak fiks. W sensie nie wiem, czy to jest odbarwione, czy po prostu po pralce to zniknie. XL VRS Woman. Komuś by to mogło posłużyć, gdyby nie te plamy, ale obawiam się, że one wyglądają trochę na permanentne. No nie fajnie, bo to było przebrane i nie powinno mieć właśnie takich plam. Takie były obiecanki. Blue Vanilla. No to są marki, których ja nie znam, natomiast tak jak mówię, być może jak mieszkacie w Skandynawii, to właśnie tak jak ostatnio poinstruujecie mnie, co to jest, czy to znacie, czy nie znacie. To już gdzieś kiedyś widziałam coś takiego, wiecie? W takim materiale. Miss Look. Taka sukieneczka. Ciekawa. No, popatrzcie. Kurde, nawet dzisiaj ten worek jest taki, taki, taki. Taki zacny, że 100 zł, że dzisiaj na lumpie, jakbym chciała zwykły czarny t-shirt, top, long sleeve, jakbym chciała to sprzedać na lumpie detalicznie, to bym trochę sobie zarobiła. Być może zacznę wystawiać takie rzeczy. Taka bruza, ostatnio właśnie po takiej bruzie robotniczej, że tak powiem, firmowej, o, poznałyście właśnie, że to jest Norwegia. Więc tu jest Persona, part of ISS Facility Service i tu pewnie też dużo zdradzi. Esteremburger, znowu jakiś taki fioletowy polarek. Tu idzie coś ładnego, tu idzie coś ładnego. Villa. To taka jest dość znana marka. Znowu też rozmiar L, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest tunika, czy to jest taka kusa sukienka, ale wygląda całkiem spoko. Raczej chyba tunika. Niech idzie na moją stronę i przymierzymy, zobaczymy. <laughs> Ha! To jest hit! Daxon 50 rozmiar. Jeansowa spódniczka, ale nie, nie jest zła. Tak na początku mi się wydała dziwna, ale tak jak teraz na nią patrzę w kamerze, to ona wcale nie wygląda tak obciachowo. Może komuś też posłuży. Coś jest zamknięte, słuchajcie, fabrycznie w worku. Cóż to będzie takiego z metką? Słuchajcie, z metką. Trousers jakieś. Murphy and Znacie? Dajcie znać. Nie żeby to miało znaczenie, tylko wiecie, no później można jakoś ewentualnie oszacować tego wartość. Czerwone spodenki, aż sobie wstanę. Słuchajcie, no ja nie wiem, ja chyba normalnie przymierzę, bo takie są interesujące. Swetrzysko, swetrzysko, swetrzysko. Kapala, one size, taki dość duży size. To jest takie... Taki nietoperz, nie swetrzysko nawet, a nietoperz. Tu jest coś wysłużonego z Veromody, ale dzisiaj, słuchajcie, nawet właśnie te marki są fajne, tylko to jest takie bardzo skulkowane. Niby taki zwyczajny, prosty, fajny sweterek mógłby być, gdyby nie był już taki wysłużony właśnie. Mamy tutaj Gina Tricot. To są nawet drogie rzeczy, ponieważ ja to już kiedyś zamawiałam, nie to, ale rzeczy od Giny Tricot zamawiałam na Zalando i to tanie nie było. A to nawet jest ciekawe. Mogę dać tę szansę, niech będzie. H&M 34, to małe, ale ładne. To jakaś taka sukieneczka. No słuchajcie, no mówię, no na sztuki to bym majątek zbiła. Oj. Kurtka ładna, kiedyś to była kurtka. To była kiedyś ładna kurtka. 44 now on woman. Natomiast dziś to już nie jest ładna kurtka i to już się nie nadaje niestety do użytku. Tak samo jak to coś. No nie, to nie jest fajne, że to jest takie, nie, to nie jest fajne. To też nie, tu są jakieś takie spodnie od piżamy, ale wiecie co, ja nie chcę nawet w to ingerować, ponieważ te rzeczy po prostu wyglądają, jakby tutaj przeleżały ze 5 lat. Naked. Ta Naked, taka marka internetowa. Takie jakieś bolerko śmieszne wiązane. Są też jakieś spodnie z S, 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 Newer Denim. Oj, to maleńkie, ale chyba w całkiem niezłym stanie. To moja córka będzie miała taką figurę. Takie długie <laughs> nogi i taką wąską talię. No oby. Villa. To jest też taka koszula wielka, oversize'owa i też w niesympatycznym kolorze, ale koszula może mieć jakiś potencjał po wypraniu, ale na razie to ja nie mam ochoty właśnie nawet tego mierzyć. 2 razy XL, zwykły niebieski t-shircik. No musicie przyznać, że to wygląda o wiele lepiej niż ten ostatni karton. Clinique. No w końcu, słuchajcie, dres czarny zwykły. No w końcu Armani Jeans tu był, nie? Co tutaj jeszcze? Floyd by Smith. Taki sweterek niebieski. Też nie wiem, czy mnie powala. Jeszcze to jest, słuchajcie, sporo rzeczy. Znowu spódniczka i ta jest całkiem, całkiem ładna. W rozmiarze 40, taka pleciona. Też marki akurat nie znam.
Ale nie szkodzi. Tu nawet nie umiem tej marki przeczytać, ale dużo właśnie takich 40, 42 rzeczy w moim rozmiarze i te spodnie wyglądają całkiem, całkiem. Słuchajcie, jest też bluza Lifeguard z Venice Beach. Venice Beach, Kalifornia. Bardzo proszę, czerwona bluza. No, ciekawa rzecz, ciekawa. Ciekawe, czy to ktoś właśnie kupił, będąc na przykład na wycieczce w Kalifornii. Gina Tricot. Ja, LA, to jest czadowe, bo to ma gołe ciało tutaj. Czy wy to widzicie? To ma dziury, to jest fajne, chcę to przymierzyć. I znowu Gina Tricot. Valiant Pure. Tu jest po prostu taki khaki sweterek z kieszonką. Ej, naprawdę tego jest jeszcze dużo. Uuu, to też jest ciekawe. Takie made in Italy tylko. Na mnie będzie za małe, ale fajne, takie prześwitujące, plecione i w całkiem spoko stanie. Tutaj mam Pulse Jeans M. O, całkiem ładna też bluzeczka. Nie wiem, czy ja w nią wejdę, nie wiem, czy jest w mojej styluwie, ale jest całkiem ładna. Tutaj mamy Holly and White, to też już dzisiaj widzieliśmy. Taki prosty, zielony t-shirt. Coś tutaj jest jakaś narzutka, o, z H&M-u. Taka różana, śmieszna narzutka. O, tu jest coś fajnego, bo jest bardzo miłe w ręce. Znowu Gina Tricot w rozmiarze M. Taka biała bluzka z takim fruwającym, dzwonowatym rękawem. No, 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 no. Tu ma jakaś koszulka, ale też już chyba wysłużona. Pamiętajcie, że jeszcze coś tu może zwędrować na tak zwane czyściwo. Frequent. Taka koszula biała z guzikami. To ciekawe. I jeszcze kilka. I jeszcze dalej sporo. Jeszcze dalej. Co tutaj mamy? O, to nie jest fajne. To jest coś takiego. To jest coś takiego. Już takie zwyklaki, słuchajcie, na końcu. Ale było tutaj kilka fajnych rzeczy. Tu jakiś taki żakiecik nawet ładny. Ja myślę, że wszystko wybiorę, ogarnę i część rzeczy zaniosę do jakiegoś właśnie free shopu, bo może mieć ktoś z tego uciechę. Zobaczcie, jaka bluzeczka taka zwiewna z cekinami Tom Tailor, czyli dzisiaj już niby taka trochę droższa marka, drugi raz. Bik Bok to też jest taka jakaś sieciówka, chyba właśnie popularna tam na górze. Tak to się prezentuje. Z takimi cekinami. Mamy jeszcze Skubusa na 1,58 m. Zwykłą koszulkę, dużo właśnie takich koszulek. No ale tak jak mówię, było też kilka smaczków. Jest też jakaś sukienka z Dorothy Perkins w rozmiarze 20. I słuchajcie, ona wygląda całkiem ciekawie. Tutaj ma takie ładne koraliki i jest taka, no kurde, widzicie to? Tu jest taka odcięta, puszczona i tu fajna. I ona jest w ogóle niezniszczona, w bardzo dobrym stanie. No na mnie dużo za duża, natomiast komuś może się faktycznie przydać. Są jeszcze jakieś gatki od piżamy.
Coś dziwnego, co jest w ogóle nie. W ogóle spójrzmy na to kurtynę milczenia, ale nie było tu nic strasznego, obrzydliwego. No niektóre rzeczy nie powinny się tu znaleźć, ale nie było tutaj aż tak obrzydliwie. O, to ładne, to takie w moim stylu, w moich kolorach. Boho, z tej marki takiej, o, w rozmiarze S, a to małe. Taka narzutka, ładna. Dobra, to co? Ja przymierzę kilka rzeczy. To słuchajcie, niestety z wielkim żalem stwierdzam, że nie mój rozmiar, bo mi to normalnie utknęło gdzieś na biuście. Natomiast musicie przyznać, że to jest całkiem ładna bluzeczka dla kogoś w odpowiednim rozmiarze. Bardzo ładny kolor, bardzo ładny żabot. I na lumpie by kosztowała ze 20 kilka złotych, jak nie 30. Muszę, słuchajcie, oczywiście, no nie może być tego odcinka bez przymiareczki <laughs> t-shirtu od Armaniego. No ja bym go nie kupiła za pełną cenę i własne pieniądze, ale nie, w sumie nie wygląda chyba źle. No jest okej, taki t-shirt podobny od Armaniego, szkoda, że to nie Dolce Gabbana albo Chanel, ale to chyba już za duże życzenia mam. Dajcie znać, czy znaleźliście właśnie, jakie macie takie high-endowe, takie drogie, takie naprawdę markowe znaleziska z lumpa. Czy udało Wam się coś kiedyś takiego wyhaczyć? Mi niestety nie, ale słuchajcie, na każdego jest jakaś tam pora. Ta koszula, ja myślę, że ona faktycznie ma potencjał do jakichś fajnych, jasnych jeansów. Zobaczcie, z tym wiązaniem, jakiś taki do tego full cap, to się robi taki normalny teksasik. No, ta koszula chyba zostanie u mnie. Ciekawe to jest, ciekawe. Jeszcze sobie przymierzyłam, <laughs> słuchajcie, bo mówię, ciekawe, czy to jest bardzo za małe. No chyba jest za małe, ale to jest ładne. Ta narzutka. Bo no ja tutaj też nie za bardzo, chociaż jakby tak wiecie, jakby człowiek nie wiedział, że to tu ma się schodzić, to by uszło. Jeszcze bardzo ten t-shirt podobał, co nie? Co nie? I on jest fajny. Do wyprania, do wyprasowania. Jest naprawdę spoko. Nie musi być taki puszczony. Można go sobie tutaj albo podwiązać, albo jakoś wsadzić w spodnie i zobaczcie, jak ładnie wygląda. Wydaje mi się, że jeszcze z takich ciekawszych propozycji wartych wspólnego przymierzenia była ta sukienka albo tunika z Willi. Natomiast, no słuchajcie, tu jest to jest rozmiar L. Tu jest idealna, ale coś tu się wydarza. Spuściłam <laughs> rękę. A nie mogę spuścić. Może dlatego, że mam spodnie, a może dlatego, że mam grubą. A nie mam jakiejś niestandardowej, wiecie? Raczej taka klepsydra. <laughs> To jest do spania, tak. Ja cię kręcę, ale jaja. No nie, może jakbym zdjęła spodnie. <laughs> Ładnie to wygląda, ciągle spodnie. Nie, to <laughs> nie ma sensu.
To chyba jest po prostu na szczuplejszą osobę. Dobra, ja już się z wami pożegnam. Już chyba tutaj coś jeszcze tam będę sobie mierzyć po cichu, ale już to chyba na tyle by było, starczy dzisiaj. Dajcie mi znać, jak wam się podobał film. Mam nadzieję, że przynajmniej tak jak ten ostatni. A ku waszej uciesze mam nadzieję, że jeszcze lepiej, ponieważ jest damski. I już proszę mnie na nic, nic, na nic, na nic, na nic z tego typu nie namawiać. Tyle. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia.